Nazywam się Michał Ślubowski, a wysłuchacie podcastu Historia Gdańska dla każdego. Odcinek dwudziesty szósty. Wampir i wilkołak z Gdańska. Opowieści o potworach nad Motławą możemy znaleźć w zbiorze gdańskich legend autorstwa Franza Augusta Brandstätera. Ukazał się on w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku, czyli czternaście lat przed Drakulą Brama Stokera. Franz August Brandstätter był nauczycielem w gdańskim gimnazjum miejskim, gdzie wykładał języki oraz śpiew. Jego prawdziwą pasją była jednak historia i folklor, którym poświęcił wiele swoich książek. Zbiór legend, o którym mowa, ukazał się w roku śmierci autora, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku. Nosił tytuł Gdańska Księga Legend, opowieści z miasta i jego okolic, Danziger Sagenbuch, Sagen von der Stadt und ihren Umgebungen. Zawierał sto dziewięć podań, a Brandstätter czerpał inspirację między innymi z dorobku Ludwiga Bechsteina. Przedstawię dwie legendy z jego zbioru. Opowieści o monstrach, które do dziś zajmują ważne miejsce w naszej wyobraźni. Zerknijmy na pierwszą z legend poświęconą mrocznym krwiopijcom. Cytuję: Ludzie gadają również o wampirach, choć te legendy są bardziej znane ludom słowiańskim. Często miesza się je z podaniami o wilkołakach. Takie istoty nigdy nie zaznają spokoju po śmierci. Gdy wygryzą mięso ze swoich kości, wstają z grobów o północy, kradną bydło, by wysysać z niego krew i podtrzymać swoje nieszczęsne półżycie. Wkradają się do domów ludzi, kładą się przy śpiących i cichaczem wysysają ich ciepłą krew. Jedynie małe ranki przy sercu zdradzają, co się stało. Przykładowo, we wsi Grabowo na Kaszubach, nieopodal Gdańska, nagła śmierć zaczęła zbierać żniwo, zwłaszcza wśród młodych dziewcząt. Ich ciała pozostawały nienaruszone, oprócz drobnych śladów ugryzień niedaleko serca. Starszyzna wsi zebrała się, by omówić sprawę i postanowiono sprawdzić groby na cmentarzu. Po długim kopaniu odnaleziono jeden, który wyglądał na świeższy, choć pochówek miał miejsce kilka lat wcześniej. Zwłoki były zaskakująco dobrze zachowane. Jedynie kawałki mięsa zniknęły z ramion i nóg, a na wargach widoczna była świeża krew. Ktoś bardziej obeznany w tych sprawach odrąbał zmarłemu głowę. Wtedy z grobu wydobył się niski, warczący dźwięk, a ciało rozsypało się w popiół. Od tamtej pory wieś odzyskała spokój. Legenda ta zawiera wiele fascynujących elementów. Wampir opisany przez Brandstätera nie atakuje szyi jak w filmach, ale okolice serca. Wspomniane obgryzione kończyny i dziwne dźwięki odwołują się do dawnych wierzeń o upiorach, które wysysały siły witalne lub sprowadzały zarazę, przeżuwając całun czy własne ciało. Dziwne odgłosy z grobu były dla lokalnej społeczności sygnałem, że muszą zmierzyć się z żywym trupem.
Odrąbanie głowy od ciała to jeden z najstarszych sposobów radzenia sobie z wampirami, co potwierdzają odkrywane przez archeologów wampiryczne pochówki. Jeśli zaś chodzi o Grabowo, w źródłach Ludwiga Bechsteina pojawia się wzmianka o Grabowie, zwanym też Krakowem. Możliwe, że nie chodziło o kaszubską wieś, lecz o Krakowiec, dziś część Gdańska. Druga z opowieści dotyczyła wilkołaka, cytuję. Legendy o wilkołakach, ludziach, którzy za sprawą diabelskiej sztuki zmieniają się w wilki i dokonują strasznych czynów, także są znane w naszych stronach. Pewien myśliwy wyruszył z miasta uzbrojony w swoją strzelbę. Nagle rzucił się na niego wielki wilk, szczerząc kły i niemal go przewracając. Myśliwy skrył się za drzewem, wycelował i strzelił w prawą łapę bestii, która skowycząc uciekła. Tropiąc krwawe ślady, dotarł do małej chaty w lesie. Wszedł do środka i zobaczył kobietę, która bandażowała zakrwawioną prawą dłoń mężczyzny. Wszystko stało się jasne. To była ta sama istota, która wcześniej na niego napadła. Myśliwy zawiadomił władze, które aresztowały wilkołaka. Za swoje przewiny został spalony żywcem. Ta wersja legendy odbiega od hollywoodzkiego wyobrażenia o wilkołakach. Nie pełnia księżyca, lecz konszachty z diabłem pozwalają tu na przemianę w bestie. W średniowieczu wilkołaki uchodziły za sługi piekielne, a ich pochodzenie różniło się w zależności od regionu. Mogły być duszami grzeszników uwięzionymi w zwierzęcych ciałach, ofiarami klątwy rzuconej przez czarownicę albo ludźmi, którzy wypili magiczny eliksir. Wilkołaki karierę zrobiły w epoce nowożytnej, kiedy wraz z procesami czarownic tropiono również rzekomych zmiennokształtnych. Oskarżano ich o kanibalizm, mordy, okaleczenia bydła i współpracę z wilkami, które były realnym zagrożeniem dla ludzkich osad. W szesnastowiecznej Europie przeprowadzono wiele procesów wilkołaków, szczególnie we Francji i Świętym Cesarstwie Rzymskim. Jednymi z najsłynniejszych oskarżonych byli Peter Stump, wilkołak z Bedburga, i Gilles Garnier, wilkołak z Dole. Jeśli dziś mielibyśmy stworzyć Gdańską Księgę Legend Miejskich, jakie opowieści powinny się w niej znaleźć? Może znacie historię o duchach czy upiorach, które krążą po powojennych osiedlach? Jeżeli macie jakieś pytania bądź uwagi, piszcie do mnie na adres mailowy. Wszystkie informacje dotyczące podcastu, transkrypcje odcinków, kontakt, materiały ikonograficzne znajdziecie na stronie w w w kropka gedanarium kropka p l w zakładce Historia Gdańska dla każdego. Jeżeli podoba Wam się ten projekt, gorąco zachęcam do wystawienia oceny w aplikacjach, w których słuchacie podcastu oraz zasubskrybowania kanału na YouTube. Możecie również polecić Historię Gdańska dla każdego znajomym, przyjaciołom czy rodzinie. To najlepszy sposób, aby dotrzeć do nowych słuchaczy.